W trzecią niedzielę przed postem Słowo Boże, które będzie nas wprowadzało do wspólnego rozważania, czytam z Ewangelii według świętego Mateusza w dwudziestym rozdziale od pierwszego wiersza. Albowiem Królestwo Niebios podobne jest do pewnego gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem najmować robotników do swojej winnicy. Ugodziwszy się z robotnikami na jednego denara dziennie, wysłał ich do swojej winnicy. I wyszedłszy około godziny trzeciej, ujrzał innych stojących na rynku bezczynnie. Więc rzekł do nich: idźcie i wy do winnicy, a ja, co się należy wam, zapłacę. I oni poszli. Znowu o szóstej i o dziewiątej godzinie wyszedł i uczynił tak samo. A wyszedłszy około jedenastej, znalazł jeszcze innych stojących i mówi do nich: dlaczego tutaj bezczynnie przez cały dzień stoicie? A oni na to: nikt nas nie najął. Mówi do nich: idźcie i wy do winnicy. A gdy nastał wieczór, mówi pan winnicy do rządcy swego: zwołaj robotników i daj im zapłatę, a zacznij od ostatnich aż do pierwszych. Podeszli tedy najęci o godzinie jedenastej i otrzymali po denarze. A gdy podeszli pierwsi, sądzili, że wezmą więcej, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy tyle szemrali przeciwko gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną tylko godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, cośmy znosili ciężar dnia i upał. A on odrzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, czy nie ugodziłeś się ze mną na denara? Bierz co twoje i idź. Chcę bowiem temu ostatniemu dać, jak i tobie. Czy nie wolno mi czynić z tym, co moje, jak chcę? Albo czy oko twoje jest zawistne, dlatego iż ja jestem dobry? Tak będą ostatni pierwszymi. Drodzy, historia, która rzeczywiście opowiada o takim ludzkim odczuciu niesprawiedliwości. Myślę, że gdybyśmy my byli robotnikami najętymi o godzinie szóstej rano, mielibyśmy dokładnie takie same odczucie, że to niesprawiedliwe. Kiedy pracuje się cały dzień i zarabia się dokładnie tyle samo, ile ktoś, kto przyjdzie, porobi godzinkę i otrzymuje taką samą pensję. W sensie ludzkim to jest poczucie niesprawiedliwości i można powiedzieć, tak rzeczywiście jest. Musimy też zrozumieć kwestię podziału godzin. W judaizmie dzień zaczynał się o godzinie szóstej rano i liczono dwanaście godzin. Tak więc ci najęci o jedenastej, można powiedzieć w dzisiejszym czasie, pracowali tylko od siedemnastej do osiemnastej, a ci o szóstej całe dwanaście godzin. Tak jak powiedziałem, w sensie ludzkim mówimy tutaj o niesprawiedliwości. Myślę, że wielu z nas, kiedy słucha tego tekstu, ma dokładnie takie poczucie. Ale ten tekst nie mówi o tym, jaki jest człowiek.
Ale mówi przede wszystkim o tym, jaki jest Bóg. O Bożej sprawiedliwości, w której bez względu na to, czy ktoś jest Boży od urodzenia, czy ktoś powierzy swoje życie Bogu wtedy, kiedy jego dni już się kończą, Bóg ma dla każdego z nas taką samą nagrodę. Bóg dla każdego z nas obiecuje te same przywileje Królestwa Boże. Ale jest też pewna różnica, która wynika z tego, czy się o szóstej przyjmuje do Bożej Winnicy, czy o godzinie jedenastej. Jeśli chcemy posłuchać, jaka to różnica, zapraszam do kościoła, zapraszam na wspólne nabożeństwo, by wielbić, chwalić Boga i wsłuchać się i wspólnie razem rozważać nasz tekst. Serdecznie zapraszam.